Hejka kochani, witam serdecznie w to już sześćdziesiątym odcinku z serii Mój dzień jako licealistka. Więc tak, w pierwszej kolejności dzisiaj zobaczycie um, mój outfit, ale tak na szybko. To tak, wstałam, <laughs> ubrałam się, wprowadziłam łatkę, zjadłam śniadanie, pościeliłam łóżko, ale się okazało, że muszę przebrać bluzkę, więc końcowy y, bym, pokaz- bym powiedziała wam, pokażę mój outfit. No i tak się prezentuje mój outfit, moje ulubione spodnie. Do tego koszulka, którego swego czasu lubiłam ją nosić, ale nie mogłam, ponieważ um, no, <laughs> była przymała, źle wyglądała mniej. Um, I też moim zdaniem dobrze nie wyglądam. W ogóle ta stylówka fajnie um, wygląda. Oczywiście uzupełnieniem tej stylówki będzie bluza i będzie ta oto, ta, tak, ta oto torebka. Więc dobra, widzimy się, jak ubiorę buty. Już będę wychodzić um, z domu. No <laughs> dobrze, może tego nie widać, ale już idę z tymi puszkami. E, krótko <laughs> mówiąc, wózek ciągnę z tymi um, pusz, puszkami, idę na autobus, więc mnie czeka <laughs> przesiadka, bo e, też będę jechała na miasto. E, na mieście na tramwaj. No i gdzieś na Przybylskiego, czy Przybyszewskiego, jakoś tak. Mam się na przystanku Mickiewicza. Mm, będę musiała wysiąść i jeszcze z tego <laughs> przystanka, e, przystanku iść e, na pieszo. No ale tak jak <laughs> mówiłam w poprzednim odcinku, pozbędę się tych puszek i przy tym zrobię dobry um, uczynek. Dobra, <laughs> widzimy się, jak będę um, na mieście. No dobrze, <laughs> już można powiedzieć, wysiadłam z tramwaju, bo akurat tak się złożyło, że wysiadłam z autobusu. Były dwie minuty do tramwaju, więc no, e, wysiadłam, <laughs> bo się jeden gościu e, <laughs> zagapił. Sama wtargałam do tramwaju, a też jak wysiadałam, to e, się zapytałam, czy pomóc, powiedziałam, że tak i mi pomógł. Ze schodów znieść, bo niestety mi trafił ten schodami tramwaj, a teraz idę do schroniska. No dobrze, jestem już na miejscu przy schronisku um, psów, więc tak <laughs> zadzwonię i zaraz dam tą karmę.
E, więc tak. Mm, dzisiaj nie poszłam na dodatkową historię, bo e, mi się nie chciało. E, zapomniałam, że mam dziś wizytę lekarską, krótko mówiąc. E, w sumie dzisiaj sześć kilometrów miałam, bo trzy kilometry w jedną stronę na Barbarkę i w drugą. No, krótko mówiąc, był u mnie gdzieś chłopak, mam ten dysk, się okazało, że jedną rzecz trzeba dokupić, aby móc ten dysk wsadzić do mojego laptopa. Więc tak, <laughs> łatka się wywitała, my sobie porozmawialiśmy. Możemy coś no. I teraz znowu się zobaczymy w niedzielę po jego zajęciach, a ja już będę uciekała spać, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!